To jest odmiana kataloński.
Słabiej rosnący. No tak samo jak barceloński bym powiedział rośnie.
No, to ośmioletnie drzewa to są, panie Marianie. Co by pan tutaj jeszcze skorygował, żeby to...
No tak.
To jest przed cięciem drzewa, że tak powiem sobie.
No my popatrzmy więc. No jak się za to zabrać? Skoro gospodarz zdecydował się koronę trzymać tego typu, jaką trzyma, czyli taką pucharowo-przewodnikową, akurat w tym przypadku tam nie ma. Należy utrzymać takie coś, status quo takiego drzewka dalej. Ja na koniec zrobię jeszcze taki powiedzmy manewr, że pozwolę sobie uciąć jedną starszą gałąź, czego i szkoda, i żal, ale w trosce o światło bym powiedział, drzewie jest potrzebne.
Ale na przyszłość.
Zacznę od rybierni, czyli każdego dwu-trzylatka lekko przytnę nad żywą cząstką, by doczekać się przyrostu kolejnego rocznego i zaczynam, proszę bardzo, każdą żywą cząstkę gdzieś tam będę chciał zachować poniżej cięcia. Tu jest okazja, nie ma, to zrobię tak. Tu jest okazja, zrobię tak. Rok temu ubiegłoroczne cięcie nie dało spodziewanego odrostu przyrostu rocznego, poza jakimiś żywymi pączkami. Idźmy dalej, do procki dwulatniej, trzyletniej. Rok, dwa, trzy, trzyletnia gałąź po procce. Jedną usuwam, gdzieś tu w granicach tego cięcia mogę się spodziewać. I tu pójdę nawet dalej, mogę się spodziewać przyrostów rocznych. Podobnie sytuacja tu. Podobnie sytuacja tu. Tu jeszcze nie uciąłem, bo uciąłem po dwulatku. Skoro jestem na dole. Jeszcze dół skoryguję z tych drobnych zacinających się. Zapewne jakieś tam owoce się pokażą na tym, ale będzie więcej liści, bo gdzieś przyrost jest centymetrowy lub dwucentymetrowy. Wchodzę do środka. To suche, to suche, to suche. To już taka estetyka, ale też i istotna, jak się okazuje, bo każdy, patrzcie Państwo, pędów Pędów rocznych nie ma, pędów rocznych nie ma, pędów rocznych nie ma, pędów rocznych. Znalazłem 1,5 centymetra. Plon tu jakikolwiek może i będzie, ale więcej będzie liści cieniujących jak pożytku z tego. Przycinam. Raz, dwa, trzy, cztery żywe pąki. Zbyt małe cięcie, żeby się tu czegoś można było na powrót spodziewać. Musi być to mocniejsze cięcie, by się w granicach tego cięcia raz, dwa, trzy pączki doczekać przyrostu rocznego. Idziemy dalej. Te procki, o których mówiłem, mamy prockę przylepku, którą tą lub tą. Wolę tę, gdyż cofam się do osi drzewa. Sam ciąłem. Uciąłem, nie ciąłem. No i się pniak jest stron, bo za przeproszeniem nie widać pączków. No i cóż, po mnie zostało ile gałęzi? No niewiele. Czy to jest dostatecznie wiele, żeby się... Popatrzmy, cośmy naobcinali. By się doczekać liczby przyrostów rocznych. Trochę jakby mało. No ale widać, tak być musi. Skoro nie idzie wyciąć więcej. Skoro nie idzie uciąć więcej. Natomiast ja obiecałem Państwu, że ja bym coś uciął tak naprawdę. Co byście Państwo ucięli tak naprawdę, żeby to drzewo poczuło, żeby dało ze 4, 5 przyrostów dłuższych jak te, które tu spotykamy. 60 czy 80 cm. Sam nie wiem, co bym uciął. Zawsze mówię tak, bardzo szkoda, bardzo żal, ale nie ma. I teraz jak się tego ustrzec, żeby nie było szkoda i żal? Mamy drzewo dwuletnie, proszę pani.
No jest prosta analogia. Weźmiemy dwa drzewa. Mamy sobie drzewo, posadziliśmy 2 lata temu, bo dla mnie istotnym, takim najbardziej istotnym terminem, kiedy to trzeba zajrzeć do świeżo posadzonej leszczyny, to jest ten 2-3 lata. Chciałem mieć pogląd taki. My tu sypiemy nawozy. Nawozy się schodzą w głąb ziemi. Tędy idzie papu do drzewa. Odbywa się żywienie drzewa po obwodzie tej rany, pod skórką. Tędy idzie całe nasze papu. Im większa, grubsza gałąź, tym więcej papu ta gałąź dostaje. I idźmy dalej, do góry, do góry, do góry, do góry. Pierwszą gałęzią do żywienia jest ta. Kolejne i tak dalej. Potem ta, potem ta, potem ta. Im grubsza jest ta gałąź boczna, tym więcej ona dostaje jedzenia. Dochodzi do takiego paradoksu, że patrzymy, to też jest nasze roczne drzewko. Zaraz pokażę to na kolejnych innych, starszych. Proszę bardzo, rosło sobie drzewko, rosło, rosło, rosło. To było niegdyś przewodnikiem, natomiast trafiła się gałąź boczna grubsza, prawie taka sama gruba jak przewodnik, dokładnie taka sama gruba jak przewodnik. W związku z tym zatracił się przewodnik, a boczna gałąź przejęła rolę przewodnika. I tak jest w jabłonkach, w wiśniach i we wszystkim. Żadna z gałęzi bocznych w drzewie nie powinna być równie gruba jak przewodnik, a najlepiej jak stanowi pół grubości przewodnika, z którego ta gałąź boczna rośnie. I to widać, proszę Państwa. Proszę bardzo, jesteśmy tu na tym drzewie. Tędy idzie sobie jedzonko, napotyka gałąź boczną, napotyka gałąź boczną równie grubą jak przewodnik, ba, na pewno 3/4 grubości przewodnika, z którego to wyrasta. W związku z tym cała para idzie do tego drzewa.
Te dwa.
Sadziliśmy jedno drzewo, a mamy teraz dwa drzewa. Raz i dwa.
Jeśli byśmy wrócili do tamtych cienkich drzewek, to mały sekatorek Felco dwójeczka, szybka korekta na poziomie 2-3 latka i jesteśmy spokojni o przyszłość tego drzewa. Już nie ma tego dylematu, tu piłować, tu piłować, czy tu piłować. Tam jest sprawa prosta. Wyboru można tą gałązkę, tą pierwszą choćby.
Tą czy tą?
No wszystko jedno. Wyboru dokonujemy, nikt nie ma małego sekatorka. Wyboru dokonujemy od ręki. Ta jest równie gruba jak przewodnik i stanowi na pewno pół grubości przewodnika, w związku z tym jej nie ma. Tej nie ma pod przewodnikiem. I jeszcze sekunda. Żeby już być tak już całkiem akuratnym.
A ta dolna gruba pierwsza?
Która?
Nie, ta. Nie, ta wyżej troszkę.
Ta jest cienka.
Tak. Cienka.
Niech se rośnie. Ona nie stanowi zagrożenia dla kształtu drzewa. Ja przyniosłem jednopędowe drzewko.
Chodzi o wyższe partie.
Ja przywiozłem jednopędowe drzewko. Każda z gałęzi bocznych to jest przeniesienie z jabłonek, z wiśni, ze wszystkiego, z czereśni i tak dalej. Weźmy jeszcze okółki. Występowanie okółków, co jest często zmorą naszych sadowników w czereśniach. Jeśli z jednego miejsca wyrastają wszystkie gałęzie tego drzewa, dlatego nie lubię pucharu, a jak lubię puchar, to nieco rozłożony w wysokościach.
Piętrowy.
Jeśli wszystkie drzewa, gałęzie boczne wyrastają z jednego miejsca, raz, dwa, trzy. Wszystko wyrasta z jednego miejsca, tak? Raz, dwa, trzy, proszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wszystko z jednego miejsca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. To wszystkie są naraz, a one są tej samej grubości, tak? Mniej więcej tej samej grubości, tak?
A to tu nie jest lepiej?
A no właśnie. Wszystkie są tej samej grubości, czyli jednakowo ostro dostają papus. To gdzie jest ten przewodnik? Pan Robert wywalił przewodnik, bo on by się sam wywalił, nie? On się sam zatracił. To jest nasz stary przewodnik, który się tak zatraca, natomiast reszta przyjmuje drzewa rosnące na zewnątrz. I dobrym wyborem jest wybór, który ja Państwu proponuję. Za młodo 2-3 gałązki i po temacie. I potem po temacie kolejnego roku, za 2-3 lata, żeby nie było tej konkurencji, wtedy jest prościej. Bo dzisiaj co? Sadziliśmy jedno drzewo, a mamy 7 w jednym miejscu.
I każdego szkoda.
I każdego szkoda. Jakbym to zrobił 5 lat temu, 5 lat temu podszedłem do tego zagadnienia w ten sposób.
5 lat temu, 6 lat temu, 8 lat temu, to miałbym tak. Tą przestrzeń doświetloną, bo tego bym nie miał. Tu jakiekolwiek przyrosty roczne jakby były, to by wzięły nie uschły. Tu cośkolwiek chciało się odbić, ale się nie odbiło. No niestety leszczyna jest rośliną tak wybitnie światłolubną, czego nikt nie wiedział. Nikt nie wiedział, że to jest aż tak światłolubna roślina. I dzisiaj jesteśmy skazani, bo my wszyscy mamy takie sady, na fryzjerkę, która jest jedynym rozwiązaniem. Mamy objętość korony, jaką mamy. Ja ze tej strony zawsze zachęcam coś jednak uciąć mocniej, żeby trochę rozjaśnić, ale to zawsze jest ze stratą plonu. W związku z powyższym dzisiaj, jakbyśmy chcieli to ciąć, to dobrze, że tniemy bodaj w tym duchu tak zwaną fryzjerkę, czyli robimy typowe cięcie odnawiające, łamane,
No tak, ona tam jest.
typowe cięcie odnawiające, które to pozwala w granicach cięcia uzyskać kolejne przyrosty roczne, istota naszych działań i naszych pieniędzy. Ale zachęcam każdego z Państwa od czasu do czasu jednak przywalić tą grubą gałąź. Ja bym dotknął tej całkowicie, po to, no niestety, żeby nieco rozjaśnić więcej światła, ale od razu mówię, bardzo boli, bo im więcej potnę, tym więcej będę się mógł spodziewać odrostów tutaj. Co to się stało, panie Robercie, że tu nie ma odrostów?
Bo są usuwane.
Bo są usuwane. Rzecz pracowita.
Bardzo sprawna, jeżeli się co roku robi.
Siekiereczką.
Nie, sekator.
No ale sekatora głęboko pan sadzi?
Nie, bez jak jest co roku systematycznie usuwane, nie ma problemu kompletnie. Widzi pan, że tu nie ma, to nie ma czapek, bo jest od początku, od młodego sadu usuwane.
No nie.
Od młodych drzewek.
Czyli jak zwykle problem polega na tym, że byli ludzie, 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 jest teraz.
Nie, tutaj to jest 7 hektarów, gościu tydzień czasu, jeden. Usuwa.
No, 7 hektarów.
Bez problemu.
Jak nie da urosnąć, to tak jest.
No tak, jak niewiele.
Nie da się, dwa razy w roku i przelatujesz szybko, sprawnie.
Jak niewiele, to na pewno.
Tak, tam czas idzie szybko. Jak zostanie.
Ja usuwam zawsze przed cięciem zimowym, dlatego że później łatwiej jest uporządkować wiosnę. Bo się teraz, no to nie było ile, miesiąc temu niecałe usunięte.
Przed cięciem zimowym, czyli mniej więcej miesiąc. No tak.
Bo jak tniemy teraz, to te gałązki by tu w te odrosty wpadały, by był problem.
No tak.
A tak jest czyściutko i wiosną tylko i już jest czyściutko.
Rozwiązaniem jest, no tak jak pan powiada, no to jest piękna rzecz. Drugim rozwiązaniem jest szczepić na podkładkach, które nie dają odrostu na tureckich.
Tureckich.
Ale jedni mówią,
No jest w Skierniewicach tam jest, ale one te drzewka, no ja tak co roku, ja tam od 5-6 lat ich obserwuję, to szału nie ma.
że plonu ma nie być. Zobaczymy. I myśmy posadzili, zobaczymy.
Posadzone są w Końskowoli też.
Tak, zobaczymy, co z tego będzie. Nie powinno być aż tak istotnej różnicy w plonowaniu.
No tam jest magister Hodun, tam to ma w Skierniewicach, ja go tam obserwuję cały czas, on jak na wizytacjach zawsze.
Nie powinno być aż takiej różnicy w plonie, bo nawet podniesienie miejsca okulizacji na silnie rosnącej podkładce Antonówce daje swoje efekty, bo już jest okulizowana, bo już jest szczepiona.
Czereśnie wysoko szczepione inaczej, troszkę inaczej, jak nisko. Bo tam jest sad, tamte czereśnie są nisko, to są wyżej szczepione.
No i te, co są wyżej szczepione, słabiej rosną, nie?
No tak, dokładnie.
No, dokładnie. Jabłonka zaszczepiona na takiej wysokości daje taką koronę tej wysokości. Że to się wszystko mieści w jednym tym. No i cóż jeszcze Państwu powiedzieć, no. <clears throat> Nie będę mordował tego, bo nie utnę nawet, jakbym chciał. Ktoś mi pomoże z panu.
A panie Marianie, ja bym, niech pan posłucha, a jakby nie lepiej było to usunąć?
A no,
I wtedy środek całkiem się odjaśnia środek.
wtedy miałby pan swój ulubiony,
Ja bym tu usunął, podchodząc, usunąłbym to przykładowo.
wtedy miałby pan swój ulubiony puchar. Ja natomiast, no nie wiem, ale
Tu i ewentualnie jak pana ta drażni, to bym to tu usunął.
no
Bo konstrukcję trzymam dalej ten puchar, bo wtedy ja z przewodnikiem, bo pan chce tu wrócić, aby przewodnik, tak?
ja mam już chyba w genach, że ciągle chciałbym wracać do przewodnika. I który, no to zróbmy tak, idźmy na kompromis.
I ta środek chyba. Panie Marianie, ta chyba jeszcze, nie? No bo ona jest nie w swojej, ja to zawsze...
Oto tej to nie utnę, bo bym uciął tego przewodnika, którego zawsze bym budował.
Tak, dlatego, że ona nie... On... Aha, aha.
To pan se go utnie sam.
Panie Marianie, dlatego, ja tak myślę, dlatego, że on po prostu nie, ja to tłumaczę, że nie idzie w swojej stronę, po prostu on się pcha nie w swoją parafię, że tak powiem.
A ja to doskonale rozumiem, bo to jest tak jak z Ajdaredem, bez palika, to jest tak jak z wiśnią, bez palika.
On idzie tu.
Niech ten przewodnik będzie koślawy, krzywy, ale niech se hula.
Ale jest.
W lewo, w prawo, ale niech se będzie. Przecież, a myśmy dalej, panowie i panie.
To panie Marianie, zostawiamy te, ja utnie panie.
No przecież na dobrą sprawę 8 lat, tak?
Tak, dokładnie.
No tam było 14-15 lat. Ja nigdy nie wiem, jak długo można się bujać na tych samych gałęziach. Bo bujamy się cały czas w oparciu o te same gałęzie, nie?
A gdzie plon, panie Marianie?
Plon? Plon będzie wszędzie tam, gdzie mamy roczne patyki. To owszem jest bardzo słuszne i tak należy robić i chwała panu za to. Piękne wyniki, bo widać tą poświatę tych pędów rocznych, ale ja bym jednak szukał tego przewodnika lub go całkiem, by można było w pewnej chwili, wrócić do tego drzewa, do przewodnika. Bo popatrzmy, na razie jest super. Tam byliśmy w 15-letnim sadzie, jest też super, prawda? A co będzie za lat 5? Czy to nie będzie czasem tak? Goło, goło i goło i goło. Ja bym sobie zostawił ten bufor bezpieczeństwa, bym miał do czego wracać, do tego przewodnika. Lekko go odsłonić, spowodować, pociąć go owszem też, żeby on się tu krzewił, żebym mógł w sytuacji krytycznej któregoś roku, za lat 10, 15, pozwolić sobie na 2-3 gałęzie grube, żeby wrócić z powrotem do tego drzewa.
Przejść w inną formę, tak?
Bo ja rozumiem, że to się dzieje z wyboru, prawda? Jeśli pan się zdecydował się pan na wybór pucharu, no w związku z tym jest jak jest.
Dokładnie, tak jest na puchar prowadzone.
Ja natomiast tytułem dyskusji wprowadzam ten problem tego przewodnika nieszczęsnego, którego ja lubię i którego bym chciał całe życie szanować w drzewie, bo w istocie rzeczy sadziłem jedno drzewo. Sadziłem jedno drzewo. A mam 5, 6 w jednym miejscu, które skutecznie konkurują ze sobą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 pędów konkuruje ze sobą. 9 konarów konkuruje ze sobą. To pan dobrze zrobił, żeś pan wybrał puchar, bo jeśli by nie to, to byłoby, trzeba było się nie martwić. No, nie byłoby problem. No świetnie cięcie odnawiające, czyli wyłącznie cięcie odnawiające w obrębie tego samego tych konarów, które już wcześniej urosły, trochę jakby za gęsto, prawda? No rzucimy sekator, nie przeleci. Ale od tego została nasza fryzjerka. Jeśli mam tu, patrzę na panią, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To ja nie muszę się ograniczać do fryzjerki tu, bo zachowam w taki sposób tego wszystkiego po kolei, tylko gdzieś pójdę jakąś żywą cząstką. Gdzie ja to mam zrobić? Pierwsza żywą cząstkę. Już odsłoniłem, prawda?
I tu już wystarczyło. I tak oblecę całą koronę tego drzewka i cięcie jakieś dokonałem. Tu już bym zdecydowanie mocniej nic nie ciął. Poszedłbym w tą stronę dalej, tu zostawiam, tu niżej za zielonym. Tu nie ruszam, tu ruszam, tu ruszam.
Panie Marianie, to jest Cosford, chciałem przypomnieć.
No dobrze.